Żyjemy w świecie, który mówi nam, że jesteśmy wolni. Możemy wybierać, kim chcemy być, jak wyglądać, kogo kochać, w co wierzyć. Możemy opowiedzieć się po prawej albo lewej stronie i w zasadzie wybór podejmować w każdej dziedzinie naszego życia. No właśnie, ale czy podejmowanie wyborów jest wolnością? Bo z jednej strony to wolność wyboru, ale z drugiej nasz wybór zawsze jest przez coś determinowany. To trochę ironia, że człowiek, który od zawsze pragnął i walczył o wolność, dziś nie potrafi na przykład przestać scrollować telefonu. Oczywiście powiemy, że to nasz wolny wybór, ale czy na pewno? Z punktu widzenia nauki nasze poczucie wolnej woli wcale nie jest takie oczywiste. Na przykład badanie Benjamina Libeta, amerykańskiego neurobiologa z 1983 roku, pokazało, że nasze mózgi podejmują decyzje o milisekundy wcześniej, zanim my jesteśmy tego świadomi. To trochę tak, jakby nasze ciało decydowało wcześniej za nas, a nasz umysł to tylko racjonalizował. Stanley Milgram, amerykański psycholog społeczny, zadał sobie pytanie o przyczyny ślepego posłuszeństwa wobec zbrodniczych rozkazów, które doprowadziły zwyczajnych, wydawałoby się, ludzi do ludobójstwa, na przykład w obozach koncentracyjnych podczas II wojny światowej. Przypuszczał, że Niemcy jako naród muszą być szczególnie skłonni do podporządkowywania się przełożonym. Aby sprawdzić tę hipotezę, wymyślił eksperyment, który miał na celu zbadanie skłonności ludzi do ulegania autorytetom. Pierwotnie Milgram chciał przeprowadzić sondaż na grupie amerykańskiej, a następnie pojechać do Niemiec, aby sprawdzić różnice w zachowaniach przedstawicieli różnych narodowości. Po przeprowadzeniu badań w Stanach Zjednoczonych Milgram stwierdził jednak: znalazłem tu, w Ameryce, tyle posłuszeństwa, że wcale już nie było powodu jechać do Niemiec. Wyniki eksperymentu na próbie amerykańskiej były bardzo zaskakujące i nieoczekiwane, także dla samego Milgrama. Cały eksperyment przeprowadzony w latach 60. opierał się tak naprawdę na grze aktorskiej. Osoba biorąca udział w eksperymencie oczywiście nie była tego świadoma. W telegraficznym skrócie chodziło o to, że osoba badana miała za zadanie po usłyszeniu polecenia porazić prądem osobę przypiętą do elektrycznego krzesła. Napięcie stopniowo było coraz większe, a osoba przeprowadzająca eksperyment stanowczym głosem wydawała polecenia. Osoba rażona prądem oczywiście była bezpieczna, jej okrzyki bólu były odtwarzane z taśmy, a od pewnego momentu przy najwyższych napięciach przestawała reagować. Widać było, że badani męczyli się z powodu cierpień ofiary, prosili badacza, aby pozwolił im przestać. Gdy odmawiał, kontynuowali, ale trzęsąc się, pocąc, jąkając. W tak opisanym eksperymencie najsilniejszym wstrząsem raziło 65% badanych. Nikt nie wycofał się, gdy ofiara wyraźnie o to prosiła, ani gdy zaczęła wołać o pomoc. Nawet gdy wydawała okrzyki przepełnione bólem, 80% uczestników kontynuowało wstrząsy, mimo że Uczeń wspominał, że ma kłopoty z sercem i krzyczał. Wynik eksperymentu interpretuje się jako objaw skłonności ludzi do podporządkowania się autorytetom, która jest u ludzi olbrzymia. W niektórych wariantach badania nawet 93% osób stosowało najsilniejsze wstrząsy. Oczywiście cały eksperyment nie obył się bez krytyki. Mimo iż była to gra aktorska, wielu badanych stwierdziło, że były to jedne z ich najgorszych doświadczeń w życiu. No ale pokazuje to jeden poważny problem. Ci ludzie nie byli zmuszani, mieli całkowicie wolną wolę, mogli przestać w każdym momencie, gdyby tylko chcieli, a jednak wpływ autorytetu, jakim był eksperymentator, zrobił z nich oprawców. Zapewne wielu z Was słyszało o zjawisku takim jak inżynieria społeczna. Nie sposób jej pominąć w tym zestawieniu, bo jest to celowe działanie, które osacza nas z każdej strony. Jak podaje Wikipedia, jest to zbiór technik służących osiągnięciu określonych celów poprzez manipulację społeczeństwem. Innymi słowy, jest to celowe przekształcanie społeczeństwa. Socjotechnika stanowi jedną z najważniejszych form oddziaływania aparatu państwowego, partii politycznych i ogólnie władzy. Zamiast przytaczać całe i rozbudowane definicje, sprawdźmy kilka z praktycznych technik, które używa się do manipulowania społeczeństwem. Pozorny wybór. Adept socjotechniki przedstawia podmiotom manipulacji kilka punktów widzenia, ale zdanie zgodne z jego poglądami w zaowalowany sposób ukazuje w bardziej pozytywnych barwach. Selekcja faktów. Manipulator wybiera fakty tylko dla niego wygodne i pozwala odbiorcom na dostęp tylko do jego przekazów. Zamiana nazw. Socjotechnik tworzy nowe pojęcie, któremu nadaje silne tło emocjonalne, a potem wykorzystuje je masowo w konstruowaniu komunikatów przekazywanych manipulowanym osobom. Zdanie większości. Adept inżynierii społecznej twierdzi, że jego zdanie podziela większość i twierdzi, że wszyscy swoi tak mówią. Tworzenie stereotypów. Osoba manipulująca grupą tworzy stereotyp, a potem stale go używa, aby wzmocnić jego siłę. To tylko kilka zastosowanych technik, ale przecież wszyscy wokoło jesteśmy świadkami ich zastosowania. A skoro są opisane i używane przez władzę, to jaką masz pewność, że twoja decyzja, którą podejmujesz w ułamku sekundy, zanim jeszcze zdążysz o niej pomyśleć, nie jest tak naprawdę opinią wykreowaną przez władzę? I nie jestem tutaj fanatykiem teorii spiskowych. Tak po prostu jest, to są fakty. Więc jeśli mówimy o wolności, musimy spojrzeć prawdzie w oczy i wreszcie przyznać, że wolność jest często bardziej sloganem niż rzeczywistością. Nie jesteśmy niewolnikami jawnie, ale za sprawą technik, mediów i potrzeb, które wykreowano, aby później wmówić nam, że są niezbędne do życia. Ludzie mają poczucie, że decydują sami, gdy tak naprawdę algorytmy, media i korporacje budują ich rzeczywistość.
Jesteśmy uzależnieni od dopaminy, a ona jest jak narkotyk. Nawet psychologowie przyznają, że dopamina działa tak samo jak każda inna używka. Nie potrafimy już czuć spokoju bez bodźców, ani radości bez potwierdzenia ze strony innych. I tu pojawia się największy paradoks nowoczesności. Człowiek, który ma nieograniczony dostęp do wszystkiego, nie potrafi już cieszyć się niczym. Przez własne pragnienia, przez potrzebę bycia kimś, bycia widzianym, bycia wystarczającym, pokazania się innym, człowiek zostaje niewolnikiem własnego ego. Oczywiście dzieje się to poza naszą świadomością, ale dotyka każdego z nas. Ludzie przepracowani, a jednak bojący się przestać. Samotni, a jednocześnie uciekający w wirtualne relacje. Ścigający szczęście, które nigdy nie przychodzi. Wiemy więc, że decyzje w nas powstają szybko i często bez naszej większej kontroli, ale z całą pewnością przez sugestie i narracje medialne. Wiemy, że autorytety potrafią sprawić, że człowiek dopuści się wręcz okrucieństwa, można powiedzieć dobrowolnie. Wiemy też, że obecnie jesteśmy niewolnikami samych siebie, swoich pragnień i zachcianek. I w tym momencie pojawia się pytanie głębsze niż socjologia i nauka. Bo jeśli człowiek sam nie potrafi się uwolnić, jeśli sam nie jest w stanie podejmować dobrych decyzji, to może prawdziwa wolność nie pochodzi z niego samego. Może prawdziwa wolność jest czymś innym niż nam wmówiono. Może żyliśmy w złudnym przekonaniu, że jesteśmy wolni, gdy tak naprawdę wolności nigdy nie poznaliśmy. I tu dochodzimy do sedna. Dokładnie to samo wydarzyło się 2000 lat temu w Jerozolimie. Wyobraźcie sobie tą scenę. Naród żydowski jest okupowany przez Rzym. Judea jest rzymską strefą wpływów, a ludzie tam mieszkający oczekują na Mesjasza. Czekają na Zbawiciela, bo mówią o nim proroctwa. Atmosfera jest napięta. Ludzie pragną wyzwolenia z niewoli. Wtedy pojawia się Jezus i nie wyzwolił ich z niewoli Rzymu, jak sądzili, że uczyni. Przyszedł wyzwolić ich od tego, co naprawdę zniewala człowieka. Od grzechu. Ale niech nie będzie to teraz jakieś kościelne gadanie, bo widzimy wyraźnie w Ewangelii, jak Jezus sprzeciwiał się faryzeuszom i uczonym w piśmie, którzy byli religijno-politycznym stronnictwem w tamtym okresie. Mieli wpływy, co za tym idzie władzę, a on jawnie obnażał ich postawy i wyraźnie przed nimi przestrzegał. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo jesteście podobni do grobów pobielanych, które z zewnątrz wydają się piękne, a wewnątrz są pełne kości umarłych i wszelkiej nieczystości. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz jesteście pełni obłudy i nieprawości.
A on odpowiedział im: dobrze prorokował Izajasz o was, obłudnikach, jak jest napisane. Ten lud czci mnie wargami, lecz serce ich daleko jest ode mnie. Lecz na próżno mnie czczą, ucząc nauk, nakazów ludzkich. Odrzuciliście przykazania Boże, a trzymacie się przekazów ludzkich, obmywania dzbanów i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. Zostawcie ich. Oni są ślepymi przewodnikami ślepych, a jeśli ślepy ślepego prowadzi, obaj w dół wpadną. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi, sami bowiem nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy chcą wejść. To właśnie nam pokazuje, że osoby uważane wtedy za elitę, cieszące się szacunkiem i poważaniem w społeczeństwie, będące autorytetami, w rzeczywistości działały na własną korzyść. Pod pozorem Bożego prawa wprowadzali własne przepisy, korzystając z wcześniej omówionej socjotechniki. Jezus wyraźnie ją piętnował, zwracając jednocześnie uwagę na to, że prawdziwa wolność jest czymś innym niż twierdzili i dalej twierdzi świat. Czym więc jest prawdziwa wolność i jak ją osiągnąć? Słowo Boże opisuje, że tym, co nas zniewala, jest tak naprawdę grzech. Nasze własne pożądliwości i pragnienia, jeżeli nie są to pragnienia pochodzące od Boga, są grzeszne i służą naszemu zniewoleniu. Ale również i lęk. Lęk jest czymś, co krępuje nam ręce, sprawia, że boimy się podjąć decyzję. W Biblii wielokrotnie czytamy, aby się nie bać. Jest to skierowane do nas wprost. Dlaczego? Bo zarówno grzech, jak i lęk to efekt działania diabła. Bóg, który jest dobry, który jest prawdą i który jest miłością, nie ma nic wspólnego ani z grzechem, ani z lękiem. Prawdziwa wolność jest tam, gdzie tego nie ma. Jezus nauczając, mówił, że przez wytrwanie w Jego słowie i poznanie prawdy zostaniemy wyzwoleni. Wtedy Jezus mówił do tych Żydów, którzy Mu uwierzyli: jeśli będziecie trwać w moim słowie, będziecie prawdziwie moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Odpowiedzieli mu: my jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie służyliśmy nikomu. Jakże możesz mówić, będziecie wolni? Jezus im odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że każdy, kto popełnia grzech, jest sługą grzechu. A sługa nie mieszka w domu na wieki, lecz syn mieszka na wieki. Jeśli więc syn was wyzwoli, będziecie prawdziwie wolni. Wolność, którą zyskujemy przez wiarę w Jezusa Chrystusa, jest wolnością od grzechu i lęku. Lęk jest przeciwieństwem wiary, bo gdy się boimy, nie ma w nas pewności. A wiara jest pewnością, jak czytamy w liście do Hebrajczyków. Nasze uwolnienie od pożądliwości, grzesznego sposobu myślenia, od nałogów i tego, co złe, nie wynika z naszych wysiłków, bo my jako ludzie nigdy nie byliśmy w stanie się od tego uwolnić. Okej, może uda nam się pozbyć czegoś cieleśnie, po ludzku, ale to nie to samo, co Boża łaska, która uzdalnia nas do życia w wolności i świętości. To właśnie zwycięstwo Chrystusa jest w stanie wyzwolić nas z niewoli grzechu. Grzech przestaje mieć władzę nad osobą, która oddaje swoje życie Jezusowi.
To nie znaczy, że ta osoba nigdy nie doświadczy pokusy, ale że jest w stanie ostać się i skutecznie trwać w czystości. Ofiara dokonana przez Chrystusa jest zapłatą za każdy grzech świata, przeszły, teraźniejszy i przyszły. Jedyny grzech, jaki pozostaje, to niewiara. Na to ofiara Chrystusa nie ma mocy, bo jest to świadome odrzucenie tej ofiary przez człowieka. Dlatego teraz żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, którzy nie postępują według ciała, ale według ducha. Gdyż prawo ducha życia, które jest w Jezusie Chrystusie, uwolniło mnie od prawa grzechu i śmierci. Trwajcie więc w tej wolności, którą nas Chrystus wyzwolił, i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Pan zaś jest tym duchem, a gdzie jest duch Pana, tam i wolność. Tym właśnie jest dobra nowina. Nasze grzechy zostały zapłacone. Wystarczy uwierzyć temu, który tej zapłaty dokonał. Lecz teraz, uwolnieni od grzechu, gdy staliście się sługami Boga, macie swój pożytek ku uświęceniu, a na końcu życie wieczne. Zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, ale darem łaski Boga jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie, naszym Panu. Wolność od grzechu jest fundamentalną kwestią. Bóg powiedział przez proroka Ezechiela, że da nam nowe serce i nowego ducha. Ale nasz umysł pozostaje stary. Musimy zatem dokonać przemiany umysłu. Pozostawić nasze poprzednie życie, próżne postępowanie i wejść w życie, do jakiego powołał nas Bóg. Że co się tyczy poprzedniego postępowania, powinniście zrzucić z siebie starego człowieka, który ulega zepsuciu przez zwodnicze żądze, i odnowić się w duchu waszego umysłu i przyoblec się w nowego człowieka, który jest stworzony według Boga, w sprawiedliwości i w prawdziwej świętości. Przemiana umysłu to proces, ale jest on niezbędny, by zmienić nas samych, by uczyć nas postępować w prawdzie. Takie postępowanie jest postępowaniem dziecka Bożego, jest życiem w wolności. Tej prawdziwej wolności, nie pozorowanej przez świat. A czy ty dałeś się już wyzwolić Bogu z niewoli grzechu? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzu. Zapraszam Was serdecznie w każdy poniedziałek, środę i piątek na spotkania live na naszym kanale, gdzie w oparciu o Biblię braciszek Sebastian odpowie na Wasze pytania. Chwała Jezusowi.